Jak ładnie poprosisz, to wszystko dostajesz. Siemaneczko, dzień dobry. Witam serdecznie. Hejka, hejka. No, pewnie powiecie Damian, miał być stream po jedenastej. No, trzynasta trzydzieści to też jest po jedenastej, prawda? Siema wszystkim. Siema, dzień dobry. Trochę się nie udało wcześniej. Był taki plan, owszem, ale nie pykło. Niestety nie pykło. Tak się niekiedy zdarza po prostu. Hej. Nie ma też. Okej, no intują gościu już. Zabij. Chciałem asystę z niego. Bo ja nie zrobię, co? Chociaż? Nie no, dziesięć więcej. Zabij? A, chciałem to oddać. O, cholera, no i zobacz. Problemy się zrobiły. Aha. A jeszcze mam taką ucieczkę. O, dwa, dwa, cztery z pasywki? Naprawdę aż tyle? Wow. Wait, what? A. Okej. Aha. Ups. Dzięki za tego special mordzia. Gdyby nie to, byłbym za nią już. Dobra. dwadzieścia H P, are you serious? Dawaj go ciężarówka, dziesięć H P. Dobra, nie no, mam trzy tysiące czterysta, nie wiem. Smok stoi, a my się napierdzielamy. Ej, to jest mam spokój. Prawda to nie weszło. Dobra, ja i tak ją złapię. Na rzece. No z czym brudzi? Ups.
O. Tylko Lucjan padł? Dobra. Ale jest okej. Kurde, troszkę nas tutaj wywalają z naszego spota. Kurde, mogę trafić. Okej. Dobra, G G. KLIKASZ ją, mordziaty. Co? Znowu kurwa flesze. Czekaj, czy jest? Nie no, cały czas jest nice. No nie wiem, to jest któryś raz jak ja flesze nie mogę wcisnąć. Jakiegoś... Dobra, poddaj się w końcu. Uff. Musisz zacząć. Sloweczka. Żarty sobie robisz, że ty nie masz slowa, mordzia? No, on slowa nie puścił w ogóle. Patrz. A flesza mówiłeś, to? No prawie. O, to tak wycofałem. Aha, by go zabił. Ajajaj, niezrozumienie. W kadrze Polaków. Kurczę. No. Kurczę, R-kę lepiej pierwszą. To ja osobiście wolę dawać Q pierwsze, ale R-kę pierwszą też można dawać. Z każdym razem to mówię, jak gram Kha'Zixem. Ja po prostu gram w ten sposób. Tak mi jest dobrze. Ale jeśli wam jest dobrze dawać R-kę pierwszą, to tak sobie grajcie po prostu. Nie zrobi z podstawy z matmy co najmniej pięćdziesiąt procent, to trzeba być specjalnym. No to jestem specjalnym, kurczę. Ajajaj. Nie no, ja akurat matury pisałem po roku przerwy od szkoły, więc to, że zdałem jest taki... U mnie to było tak, że miałem rok grania w League of Legends, po czym przyszedłem do, do maturki, mówię, dobra, zobaczymy co będzie. No i normalnie. Normalnie zdana, bo zdana, bez jakiegoś szału. Aj. No co jest? Halo? Zatrzymaj się. Stój. To ci pokażę. Masz, dobra. Dwa, jeden. Zero. Bum. Moje. Dobra, dawaj. Trafiłem. O, nie trafiłem. O! Aż mi serduszko zakuło. Zbyt wiele. Idę, idę, idę. Dobra, G G, koniec. No fajna gierka. Fajna, fajna.
Dobra, to jest super. Dużo golda dla Kajsy. No tylko ten gościu to musi zacząć coś grać, kurde, z głową, bo na razie to... No nie zabił, B M W tutaj poleci. Brawo. Timor idzie do nas. My się boimy? Czemu my się boimy? Co? Tak mało uderzyłem? O kur... Ja pier... Ale ładnie zagrał to. Dobra, eko. Dobra. Okej, bomba. Oj. System Harvesta. Dobra. Nie spenią. Dobra, jednak spenią. Dobra, kończmy tę grę. Bo nam Timor zaraz skończy grę. Jak nam Timor skończy grę, to się popłaczę. Nie no, nie może tak skończyć. Poprawiamy K D! Większy niż jeden. Let's go! Zapierdzielone. Go. Nie spodziewałem się zabójstwa, szczerze powiem. O, trapy? Weszły? Let's go. Asasito. O, sześć, pięć. Masz? Zostawiam ci to, zostawiam ci to. Tak? Tak jest. Evelynn na topie, ja robię smoka. Siema. Ej. Zabij proszę ją. Haha, ale beka z nim. Masz ją. Super. Nautilus, ej, go. Aha, co? Kurka wodna, flash. S, S, Nie no, wszedł, co jest? Nie było zamknięte. Co, kicio?
Dawaj, dawaj. Masz? No ale dawaj autoataki tam, kurcza jej. Padam? Nie, dobra. Wow. Proszę. No widzisz, jak powiesz proszę, ładnie popro... Jak ładnie poprosisz, to wszystko dostajesz. I o to chodzi. Oj. No i o to chodzi. Mówisz proszę, mówisz dziękuję i wszystko w twoim życiu będzie lepsze. Patrz, papa, tu jest. Dobra, essa. E, panowie, za cztery sekundy wracam, dobra? Czekajcie na mnie. Wait, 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 wait. Dobra. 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 Kocie, zaraz idziemy. Jeść. Dobra, blue jeszcze. Ja mogę gonić? No, nie ma sensu. Dobra. Czekaj, czekaj. Dobra. Kocur! Już, patrz, zaraz im Nexus rozwalam. O. Okej, dobra, daj surrender. Spoko. Lecę. Zajebiście, że zaufałeś. Dzięki za zaufanie, mordziaty. Sobie to chciałem oddać. Ach, myślałem, że zdążę go podbić. Ej. Flash, flash. Oj. Nie zabieram, nie zabieram. Bo myślałem, że go nie podbiję. Szczerze powiem. A jak troszkę w timing. To tak. No nie musiałem tego zabierać. Smok osiemnaście. Aha, masz ulti, dobra. Phase Rushyk, fajny. Też, dobra. Dobra, Draven potrafi. Chodź, Chyba inhibitor wstanie zaraz. Ale kada musi być. Och, shit. No to było ciężkie trochę. Dobra, no nic, no nie ma, nie ma Fall Guys. To ja uciekam. Tyle grania w komputer dzisiaj. Starczy.